Słuchajcie, nabyłem zdrapkę za 5 zł, w której można wygrać 200 tysięcy. Podobno jest to zdrapka, która należy do takich nowszych. A podobno w tych nowych na początku się coś tam wygrywa. No to postanowiłem sprawdzić, czy to prawda, czy coś się uda wygrać. I to zrobimy to wspólnie. Pod tymi gwiazdkami są nasze wygrywające liczby. Mamy tutaj 43, 52, 56, 14. I teraz jeżeli pod tym plikiem banknotów taka liczba gdzieś nam się trafi, to znaczy, że wygrywamy. I sprawdźmy to. Co tutaj jest? 41 to niestety nie jest nasza liczba, która wygrywa. Mamy tutaj 47, 42, no szkoda, że nie 43, zobaczcie, już blisko. I zobaczcie, tu jest 200 koła. Ale szukamy, może będzie teraz 43. Nie, jest 56, ale to też jest liczba, która daje nam wygraną. Także już wiemy, że wygraliśmy. Tutaj jest 35. Zaspokoimy tą ciekawość, zobaczymy, co tutaj wygraliśmy. Jest 5 zł. Ale to nie jest koniec, bo jeszcze mamy kilka szans na wygraną. Tutaj jest 39, 44, 55, 12 53, czyli póki co mamy 5 zł wygrane, ale jest coś takiego jak bonus. I tutaj też można wygrać 25 zł, jeżeli będzie tutaj podkowa. Niestety tej podkowy nie ma, także 5 zł, które zainwestowane w tą zdrapkę się zwróciło. Wam życzę większych wygranych. Właśnie wspomniane te 200 tysięcy, żeby Wam się trafiło. Pozdrawiam, miłego dnia.